No cześć! Dzisiaj bez zbędnych wstępów i bezsensownych suchych żartów od razu przechodzimy do roboty. Chciałbym wam na szybko pokazać, w jaki sposób uzyskać efekt duo czy triotone, który bardzo łatwo można użyć do zabarwiania zdjęć na przeróżne kolory. Wbrew pozorom jest to bardzo, bardzo proste, ale do roboty. Weźmy sobie takie oto składowe zdjęcie. Przekadruję je tylko do oryginału. Tak naprawdę jedyne, co musimy zrobić, żeby uzyskać podobny efekt, jak przed chwileczką widzieliście, to dodać warstwę dopasowania zwaną mapa gradientu. Mapa gradientu działa w ten sposób, że zamienia kolory na oryginalnym zdjęciu gradientem. Jeżeli sobie oczywiście w niego klikniemy, będziemy mogli wybrać um, kolory tego gradientu. Po lewej stronie będzie kolor, na który będą zamieniane czernie na zdjęciu, natomiast po prawej stronie wybieramy kolor, który będzie zamienia- na który będą zamieniane światła. Wow, to było dziwne. W każdym razie, jeżeli wybierzemy sobie na przykład gradient czarno-biały, to po prostu uzyskamy czarno-białe zdjęcie ze względu na to, że czernie będą zamieniane na kolor czarny, biele będą zamieniane na kolor biały. Natomiast możemy sobie dwukrotnie kliknąć w któryś z kwadracików i wybrać inny kolor. I tak też na przykład teraz nasze wszystkie czernie będą zamieniane na kolor niebieski. Możemy sobie zamiast bieli wybrać na przykład kolor żółty, który jest kolorem dopełniającym i powinien się nieźle um, komponować. I właściwie zdjęcie gotowe. Mamy ładne zdjęcie e, duotone. Ale oczywiście to nie wszystko. Możemy jeszcze raz kliknąć sobie w gradient i na przykład dodać jeszcze jeden kolor gdzieś po środku. Na przykład wybierzmy sobie kolor pomarańczowy. O! Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wybierać przeróżne inne kolory, natomiast żeby zdjęcie nie wyglądało zbyt dziwnie, bardzo polecam jednak korzystać z podobnych tonów, przynajmniej sąsiadujących, i wybierać jasności tak, żeby jednak przechodziły od najciemniejszego do najjaśniejszego, bo inaczej uzyskacie efekt zwany w fotografii analogowej pseudosolaryzacją albo solaryzacją, zwał jak zwał. W każdym razie, tyle jeżeli chodzi o portret, ale zobaczmy sobie jeszcze to zdjęcie, które no, jest prawie że monochromatyczne. Oryginał wyglądał w ten sposób. Znów dodajmy sobie mm, mapę gradientu i na tym zdjęciu chciałem uzyskać efekt czerni i bieli, ale z lekką dominantą jakiegoś koloru. Dlatego też przechodzę sobie do gradientu i zostawiając czerń i biel, dodaję tylko po środku lekko niebieskawy kolor. Wybieram sobie najpierw kolor niebieski, przesuwam na szarość po lewej stronie i leciuteńko przesuwam dopiero na prawo, aż stwierdzę, że uzyskam, uzyskuję odpowiednio, odpowiedni ton. Coś takiego powinno być w porządku. Ewentualnie na samym końcu po prawej stronie można dodać zamiast bieli odrobinkę żółci.
Ot tak, żeby ten kolor niebieski złamać. No, wygląda to całkiem, całkiem znośnie. Do tego, ja te stare warstwy usunę, dodam sobie jeszcze warstwę dopasowania z krzywymi, z tego względu, że jednak to zdjęcie lepiej będzie wyglądało ciemniejsze moim zdaniem. Ok? Biorę pędzel czarny, zmniejszam przepływ na górze do jednego procenta, zmniejszam rozmiar pędzla. Ok? I tak przygotowanym pędzlem wymaskuję sobie te miejsca, które chcę mieć jednak jaśniejsze. Pamiętajcie, że można sobie zmieniać um, nawiasem kwadratowym wielkość pędzla, nie klikając prawym przyciskiem przez cały czas. Ok? No dobra, może bielą trochę jednak tutaj dodam tego kontrastu z powrotem. W porządku. I na sam koniec jeszcze oczywiście moja ukochana winieta. Naciskam skrót klawiszowy kontrol Alt Shift E, dzięki czemu stworzy mi się kopia wszystkich warstw na samej górze. Wybieram tryb krycia na zakładce z warstwami z normalnego na pomnóż. W sumie to nieźle to nawet wygląda w ten sposób, no ale dobra. Dodaję maskę warstwy. Wybieram gradient, gradient kulisty, od bieli do czerni i gradientem wypełniam um, maskę warstwy. Oczywiście jest teraz na odwrót, bo powinno to przechodzić od czerni do bieli. No i tak sobie zrobimy. E, mój błąd. No i mamy jeszcze do tego um, winietę. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że to się do czegoś przyda. Przyznam szczerze, że ja często w ten sposób zabarwiam zdjęcia. Jak mówiłem na dzisiaj, króciuteńko i intensywnie. Cześć!